Ziomek, co ty robisz z tymi ustami? Przecież ty dziewczynę doprowadzasz do orgazmu nawet bez całowania.
CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
To dobra, teraz wydajcie jakiś temacik, jakąś pioseneczkę i postaramy się ją dla was zaśpiewać.
Była sobie żabka mała. Dalej śpiewaj.
No to trzymajcie żabkę. Jak grałem w Gwiezdnych Wojnach, ping niski miałem, a tutaj niekoniecznie.
No bo Artiem na serwerze jest.
No, nieczyste moce.
Życie na stricie to nie rurki z kremem. Ahahaha.
Ziomek, co ty robisz z tymi ustami? Przecież ty dziewczynę doprowadzasz do orgazmu nawet bez całowania.
To daj mi jakieś słowo, to ci wszystko zabeatboxuję z tym słowem.
2 plus 2.
2 plus 2, 2 plus 2, co? 2 plus 2. A teraz może trochę skreczy. 2, 2, 2, 2, 2 plus 2, A, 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 2, 2, 2 plus 2.
I znowu dostałem łeb przez skrzynkę, ty.
Czasami cię zabija, czasami ciężko.
Dostał w łeb.
Dobra, to co?
Super. O, ale sąsiad dobrze beatboxuje, o, grażek. Ale on to robi, o, zarąbiście. On jest taki dobry jak śledzik do wódki, o, ale...
Dobra, Skrillexa normalnie leci.
Cinema.
Jezus kochany, w latach 80. to ja w życiu takiego czegoś nie słyszałem.
Trzeba jeść stejki.
Siła! Białko! Masa! Nie ma lipy! Nie żadne kanapeczki! Siła! Masa! Headshoty!
Małpy w kosmosie.
Jak?
Małpy w kosmosie.
To lecimy. Małpy w kosmosie, tak?
No dawaj.
Małpy w kosmosie, w kosmosie, w kosmosie, w kosmosie. This is trap music kosmosie. Małpy w kosmosie.
Teraz pomódlmy się duszę tego chłopaka, który prosił o małpy w kosmosie, bo moim zdaniem to umarł z wrażenia. Pozdrawiam was, siule. I uciekamy. Mam nadzieję, że odnajdziecie nas na YouTubie.
Uciekamy, ostatni drop.
You fucking animals.
Na razie.
Jo, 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 no widzenia panowie, siemanko.
Halo.
Elo, elo.
Yo, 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 EA Sport, Gradu Gay.